Moi drodzy, Boom nas zaskoczył. Boom nas bardzo, ale to bardzo zaskoczył, bo mamy nowy przeciek i to był ukryty ten przeciek na sklepie. Zostawcie lajka, subskrybujcie kanał, bo naprawdę tutaj warto. Myślę, że pojawi się nowa postać. W końcu poznamy szefa toalet, Astro Toalet, więc zapraszam na odcinek. Zostawcie lajka, subskrybujcie ten kanał. Jedziemy z tym z koksem. Słuchajcie, moi drodzy, no powiem wam szczerze, że zaskoczyłem się tym, natomiast może zaskoczyłem się tym, że tak szybko wyszedł ten przeciek, natomiast byłem pewny, że właśnie myślę, że ten przeciek pojawiający się na sklepie był prawdopodobny, tak? Ponieważ słuchajcie, jak wejdziecie sobie na sklep Booma, to tutaj mieliśmy na początku cały ten, widzicie, czarny taki prostokąt, który zwiastował to, że warto by było się nim pobawić graficznie, tak? Zmienić kolorystykę, oświetlenie i tak dalej i naszym oczom ukazał się taki kwadrat. Tu mamy oczywiście 74 cyfrę, czyli zwiastun tego 74 odcinka. Natomiast Boom nam bardzo hypuje, słuchajcie, odcinek i będzie się zapowiadał naprawdę mega dobrze. Tym bardziej, że zobaczcie sobie, oto to, co widać z tego nowego przecieku, który dostaliśmy obecnie na sklepie u Booma i powiem wam szczerze, że jest to coś niesamowitego, ponieważ z tego, co widać tutaj, wygląda to na jakąś nową postać. Kto jest tą postacią, jak ona wygląda, gdzie ją można zobaczyć? No słuchajcie, prawdopodobnie będzie to postać, która jest liderem Astro Toilet. Ludzie oczywiście spekulują, czy ma być to G-Man, czy ma być to UFO Toaleta, czy rzeczywiście nawet sekretny agent, ale nie wydaje mi się. Raczej jak mamy tutaj patrzeć na to, to tutaj te oczy, raczej wygląda to na prawdopodobnie jakąś postać humanoidalną. To, co jesteśmy pewni, nie jest to prawdopodobnie nikt z sojuszu, bo kamery, głośniki czy telewizory inaczej wyglądają. To jest typowo ludzkie oczy. Wygląda na to, że będzie to jakby postać ludzka, czyli mamy tu do wyboru astrotoalety, normalne toalety, ludzi lub agenta. Więc to są te typy, które powinniśmy tutaj w ten sposób interpretować. Nie wydaje się, że jest to sekretny agent. Wygląda na to, jakby to była postać jakaś powiększona. Wydaje się, ja jestem przekonany, że jest to lider Astro Toalet, że w ten sposób powinniśmy sobie to interpretować właśnie jako lidera tychże postaci, tychże Astro Toalet, bo Boom powiedział, że poznamy tych normalnych żołnierzy, poznamy lidera w przyszłości, więc być może jest to jakiś zwiastun tego, co właśnie zobaczymy. Jestem ciekaw, jak on będzie wyglądał. Czy będzie to typowo taki humanoidalny głowa po prostu człowieka, a resztę korpus toalet? No, jestem bardzo ciekawy. Być może tak jest. Czekam na wasze teorie. Oczywiście tutaj warto ten sklep, który będziemy tutaj, który ma Boom, warto co jakiś czas sprawdzać, czy Boom czasem czegoś nie zmienił. Jeżeli on już dodaje te przecieki na sklepie i myślę, że z biegiem czasu one będą bardziej widoczne, ta postać będzie bardziej widoczna, może dostaniemy jakiś napis. Jeżeli rzeczywiście tak będzie, to znaczy, że ten odcinek nie będzie 31 maja, czyli w ostatni dzień maja, tylko będzie dużo szybciej. Liczę na to, że już jutro albo pojutrze byśmy mieli ten odcinek. Byłoby naprawdę sztos, byłoby fajnie, już się nie mogę doczekać. No Boom to strasznie hypuje ten odcinek i ten odcinek chyba będzie najważniejszym odcinkiem w historii Skibidi Toilet, oczywiście po tym pierwszym. Ewentualnie czyżbyśmy poznali pierwszego toaletę Skibidi Toilet, to by było ciekawe, jakby była taka nawiązanie do pierwszego odcinka, no bo jakby Skibidi Toalety pewną czcią właśnie okazywały pewnego rodzaju właśnie takie, wiecie, wystawienie na piedestały tej postaci pierwszego toalety, mieli kościół, gdzie był właśnie pierwszy toaleta, jego posąg i tak dalej. Wydaje się, że jest to wartościowa i ważna postać, być może to będzie ta postać, kto wie. Pamiętajmy jeszcze dla przypomnienia o tych reszcie tych przecieków, ponieważ też są bardzo istotne. Mianowicie mamy tutaj kamerę i mamy G-Mana i co ciekawe, jak połączymy sobie teksty tutaj, Secret kept hidden will change everything, czyli sekrety utrzymywane w tajemnicy zmienią wszystko. I pytanie teraz, o co chodzi? Czy to będzie nawiązanie do sekretnego agenta tutaj mamy, czy być może jest to nawiązanie do tego, co G-Man ukrywał w tajemnicy? Przecież nazywali go Commander, dowódca, i że zdradził te astrotoalety. Jestem ciekaw, w jaki sposób on zdradził te astro. Ciekawe, o co chodzi i jestem święcie przekonany, że część tej tajemnicy dowiemy się właśnie w tym odcinku 74. Tym bardziej, chyba że te oczy, które tu widzimy, no to są źrenice czerwone, więc być może, wiecie, wszystkie astrotoalety mają czerwone źrenice, więc być może to jest jakaś retrospekcja, jak G-Man był astrotoaletą i był dowódcą tych astrotoalet. To by było też ciekawe, nie? No ale jestem naprawdę mega ciekawy, co wy o tym sądzicie. No i oczywiście przeczytamy sobie właśnie wasze komentarze. Maj chyba 29 dni, a nie 31. Nie no, 31, jak sobie popatrzycie. Maj ma.
Bro, czy tylko ja zauważyłem, że G-Man nie miał noża? No właśnie, zapomniałem o tym wspomnieć, ale też to zauważyłem. Na tym przecieku, słuchajcie, G-Man już nie ma noża i pytanie, kto mu ten nóż wyciągnął? Czyżby ten G-Man spotkał się z kimś? Bo tu jak on patrzy, to raczej nie jest rozmyślanie, tylko on z kimś się spotkał. Być może ktoś mu wyciągnął ten nóż. Słuchajcie, z oka, bo on miał na pewno, a tutaj już nie ma na tym przecieku. Jestem ciekaw, nie? Na spoilerach widać Tytana kamerę i G-Toileta. Tytan kamera moim zdaniem wygląda, jakby chciał coś powiedzieć. Oczywiście może. Myślę, że może być rozmowa między nim a G-Toilet Manem i dowiemy się czegoś z tej rozmowy. Może ukaże się jakaś prawda o G-Manie, że nie był naprawdę dowódcą, ale że nie, on nie był od początku prawdziwym. Kto wie, tak wygląda moja teoria. Pozdrawiam każdego, kto przeczytał do końca. Pozdrawiam ciebie również. Ja również ciebie pozdrawiam. Natomiast część z was twierdzi, że Tytan kamera wygląda, jakby miał upgrade, chociaż szczerze mówiąc, jakby został trochę ulepszony. Czy tu tak dostrzec to można? Moim zdaniem no nie do końca. Bro, zwróć uwagę na G-Mana, nie ma wbitego ostrza w oko w tym przecieku, a na końcu odcinka miał, co może nam coś mówić. Tak, ktoś musiał mu słuchajcie, to wyciągnąć, albo ktoś mu to wyciągnął, albo wyciągnął sobie to sam i ma już ręce, ponieważ dostał te upgrade'y z tych kontenerów. Tu mamy dwie opcje, no innej nie ma, no. Chyba że ma, nie wiem, zdolności telekinezy i potrafi, słuchajcie, myślami poruszać przedmioty, chociaż wątpię. Brod, w 38 odcinku Skibidi Toilet był fake G-Man, bo on miał te stare laserki. Zobacz, lajkujcie, żeby widział. Tylko że ten G-Man, z którym mi teraz widzimy, to nie jest fejkowy. Na 100% jest normalny. Chociaż słuchajcie, jest teoria, wiecie jaka? Mianowicie taka, że skoro naukowiec miał swojego tytana i był prawdziwy naukowiec był w formie tej małej, to ciekawe, czy G-Man nie jest też ten G-Man, którego widzimy, to nie jest tytan i w formie małej G-Man jest też. Po prostu wsiada sobie do tego pojazdu, tak jak naukowiec. I zobaczymy prawdziwego G-Mana może. Ciekaw jestem, co wy o tym myślicie.